Siemanko, w tym filmiku chciałbym porozmawiać na temat mojego serwera, a więc na samym początku chciałbym Wam podziękować za łącznie 240 osób na rozpoczęciu mojej edycji. Jest to naprawdę mega duża ilość. Później Was grało około 130 codziennie. Nie było takiego dnia, w którym nie było Was 130, więc dziękuję za to bardzo. To pierwsza sprawa. Druga sprawa to taka, że mamy rekrutację na technika, na pomocników. Ogólnie mam zamiar poszerzyć grono administracji o kilka osób, więc zapraszam na naszego TeamSpeaka. Kto jest chętny, może się zgłosić. Kto ma jakieś tam zdolności, typu, że może napisać wszystko praktycznie w pluginie skrypt, to może się zgłosić do mnie na TeamSpeaka, coś się ogarnie dla takiej osoby. Więc nowa edycja zbliża się. Nowa edycja odbędzie się we wtorek o godzinie 13:00. Chciałbym Was od razu przeprosić za to, że ta edycja trwała tylko 2 tygodnie. Moim zdaniem to była bardzo udana edycja, jak dla mnie. No tylko szkoda, że te lagi dokuczały. Ja te lagi ogarniam się z dnia na dzień, walę nocki, edytuję skrypty i optymalizuję, więc mam nadzieję, że to zrozumiecie. Postaram się usunąć lagi, ciągle się staram zresztą. Więc do zobaczenia we wtorek o godzinie 13. Na razie, cześć, yo!